Gdyby nie fakt, że film Eden oparty jest na prawdziwych wydarzeniach, można by pomyśleć, że fabuła to tylko luźna interpretacja i mająca swoje źródło w fikcji. Choć historia, która rozgrywa się na odległym archipelagu Galapagos, warta jest poznania, to wydaje się, że nie każdy mógłby przypuszczać, iż jej główni bohaterowie rzeczywiście istnieli. Zaczynając od początków opowieści, przenieśmy się do roku 1929, kiedy dr Friedrich Ritter i jego żona Dore Strauch postanowili opuścić Niemcy, by osiedlić się na niezamieszkanej dotąd wyspie Floreanie. To tutaj mieli zasmakować w nowym życiu, w pełnej dzikości i niezależności. Historia zyskała na autentyczności dzięki włączeniu do niej rodziny Wittmerów oraz baronessy Eloise Bosquet de Wagner Wehrhorn, która marzyła o wybudowaniu luksusowego hotelu na wyspie. Zastanawialiście się kiedyś, jakie historie skrywa amerykańskie kino? W artykule, który znajdziecie poniżej, dokonamy jeszcze głębszej analizy tych wydarzeń. Z perspektywy czasu, ta społeczność, żyjąca w odosobnieniu, zmagała się z licznymi konfliktami, które z czasem nasilały się, odkrywając skomplikowane relacje między osadzonymi. Film przedstawia życie Margaret Wittmer, kobiety, która pozostała na wyspie od roku 1932 aż do swojej śmierci w roku 2000. Problem polega na tym, że jej wspomnienia różnią się dramatycznie od tych, które przedstawiała Dore Strauch, będąca świadkiem wielu wydarzeń. Dr Friedrich Ritter, wykształcony stomatolog, a z zamiłowania filozof, postanowił porzucić europejską cywilizację i zaszyć się na Floreanie, wykreować sobie życie uznawane za dzikie i wolne. Sakralizacja tej wyspy przez rodziny osadników miała prowadzić do konfliktów, a każdy z osadników miał inne plany dotyczące przyszłości, co szybko rodziło napięcia. To odrodzenie na nowo człowieczego życia, z wyzwaniami niezależności i współistnienia w trudnych warunkach, staje się tłem dla wydarzeń opisanych w filmie. Ręka poszczególnych bohaterów, przepełniona emocjami, wielu razy skłaniała do refleksji. Widząc ich zmagania, widz zastanawia się, jak wiele jest w stanie znieść człowiek, aby zapewnić swoje przetrwanie w obliczu nadchodzących wyzwań. Czy obraz przedstawiony przez Rona Howarda rzeczywiście oddaje prawdę historyczną i prawdziwe zmagania mieszkańców wyspy? Tego mogą dowiedzieć się jedynie ci, którzy poszukają prawdy w tamtych czasach. Reżyser wraz ze scenarzystą Noah Pinkem zdołali zebrać szereg informacji, które pomagają odtworzyć klimat życia na wyspie w latach 30. ubiegłego wieku. Film Eden ukazuje jakże przekonującą wizję wydarzeń sprzed lat, prawdopodobnie oddającą najbliższy prawdy wizerunek tamtych dni. Widok dzikiej natury, a także znakomita obsada filmowa w skład której wchodzą m.in. Jude Law, Vanessa Kirby, Sydney Sweeney, Daniel Brühl oraz Ana de Armas tworzą obraz, który zapada w pamięć. W trakcie seansu niejednokrotnie pojawiały się u mnie odczucia, iż film jest może zbyt melodramatyczny, nieco przerysowany, a prawdziwe ludzkie dramaty zakończone w sposób, który wydaje się zbyt przystojny. Wrażenie to jednak łagodzi fakt, że relacje świadków historii były na wskroś odmienne, co podkreśla, iż nie zawsze poznajemy pełny obraz wydarzeń.
Poza tym, jako film bazujący na autentycznych historiach, ogranicza elastyczność twórców w kształtowaniu narracji. Mimo powyższych uwag, warto zaznaczyć, że film Eden przyciąga uwagę, a już sama historia o życiu na wyspie oraz wyzwaniach, które musieli stawić czoła bohaterowie, wywołuje zainteresowanie widza. Oczekiwany dramat w konfrontacji z rzeczywistością ich życia sprawia, że nadchodzi jeden z najważniejszych momentów – przetrwanie. Gdy przyjrzeć się głównym postaciom, nie sposób nie zauważyć, że w Eden największe wrażenie robi Sydney Sweeney, która z niezwykłą gracją wcieliła się w rolę Margaret, stając się najbarwniejszą postacią w tej filmowej opowieści. Z kolei najsłabszym ogniwem wydaje się być Ana de Armas w roli Berenice, co sprawia, że czasami jej występ przypomina karykaturę. Czy warto wybrać się do kina na Eden? Nie będzie to hit roku, ale nie można także powiedzieć, że to zły film. Historia dr Rittera, jego żony Dory oraz rodziny Wittmerów z pewnością zasługują na odkrycie. Zachęcam Was więc do wybrania się na seans, aby sami mogliście ocenić, co udało się zrealizować na dużym ekranie.